Kiedyś ktoś się pytał mnie, jak tutaj wkładam te łożysko. To drugie jakby tutaj, o, że co wchodzi ciasno w karter i na wał, powinno wchodzić generalnie. No to ja tutaj, o, je trochę grzeję sobie, żeby lekko weszło. I teraz tutaj, o, w środek. Na wale pójdzie luźno i teraz nasadka 27, akurat tu jest udarowa i je wbijam. Generalnie chodzi o to, żeby po prostu jakby na jedną bieżnię lekko weszło, dlatego ja je podgrzałem wewnątrz. To na zewnątrz jeszcze nie zdążyło się zagrzać łożysko i po prostu za jedną bieżnię ją tutaj wbiłem, o, tak o. No w sumie generalnie za ciężko to weszło, bo wiadomo, gniazda są przeważnie wybite w tych wszystkich sprzętach, ale właśnie ja to tak robię. No i generalnie to działa, jeździ. To akurat jest udarowa 27, praktycznie idealnie pasuje. Za tamtą bieżnię łapać i tutaj też jeszcze daleko wchodzi na stożek, więc ta długa spokojnie wystarcza. No i o, na wał wchodzi lekko, na to się troszeczkę wbija, no i weszło idealnie. Z drugiej strony tak samo, tylko z drugiej trzeba uważać, żeby, bo tam uszczelniacz wchodzi. Teoretycznie powinien pierwszy wejść uszczelniacz, a wtedy łożysko, niektórzy dają to odwrotnie, a to już wiadomo, wedle uznania.